To było takie moje wtedy pożegnanie z mamą i bratem, bo znalazłem ich w tym szpitalu, nazwijmy to szpitalu, w tym, tym ośrodku. Podszedłem do okna, przez tam zobaczyłem, poznałem mamę. Wychudzona, głowa ogolona, ledwo taka żywa. Widziałem, patrzy, oczy otwarte, wydawało mi się, że patrzy na mnie. I wydawało mi się, i ja wołam, mamo, mamo, coś tam wołam, pukam w tą szybkę. I mama jakby wydawało mi się, że podniosła głowę i ta głowa takiej opadła. I ja myślałem, że mama zmarła. Strasznie się przestraszyłem. I tutaj z tego transportu taka pewna dramatyczna sytuacja się wytworzyła. Otóż w trasie tego naszego przejazdu jednej pustyni do drugiej tutaj wiele, sporo, kilkoro osób zmarło w tym pociągu. Z wycieńczenia, z głodu, z chorób, wszystko jedno, zmarło. I zmarł między innymi w naszym wagonie chłopczyk z rodziny Wójcików. To była wielodzietna rodzina. I tutaj się rozegrał ten dramat tej rodziny, ponieważ taka koleżanka, taka starsza ode mnie tam rok dziewczynka, która zmarł ich, jej młodszy braciszek, tam miał to pięć czy tam sześć lat, zmarł w tym pociągu. I, i nie chciała, jeśli rodzina nie chciała go oddać tutaj gdzieś komuś tam, e, jakiś tam, więc ona go zawinęli, tam go, to, to już martwe dziecko, zawinęli w jakiś tam tobołek, owinęli go i ona go wiozła tam do tego, bo do tego Kasansaju, do tego miasteczka. Ona mi o tym opowiadała później, ja tego na początku nie wiedziałem, bo to była jej taka jakby skryta taka informacja. Nas tam za, zainstalowano w takim stajence dla mułów. Taka stajenka prymitywna, lepianka, taka, taka z patyków, z gliny oklejona, taka lepianka z takim, też takim pseudo przykryciem z jakichś tam patyków, gałęzi, jakiś tam taka, w którym stały te muły. To był taki długi, taka lepianka, więc przegrodzono tą lepiankę takim drążkiem na pół, tam dwoma drążkami na pół. Te, te, te muły zgoniono w jeden koniec, a, na, a, my, a nas tych około dwudziestu Polaków do tej drugiej części. Taka długa była ta lepianka. I to był nasz, i tam właśnie spotkałem wtedy tą Julcię, która była ta koleżanka, której to o tym braciszku, co on schowała tam. To była rodzina właśnie tych Wójcików, rodzina Szymańskich, też wielodzietna rodzina. I jeszcze było tam ze dwoje, też tam było, jeszcze nie pamiętam ich nazwisk. I tam byliśmy I przeżyliśmy tam też pewną, taki szok. Usłyszeliśmy wielki huk. Dla mnie się wydawało, że to góry lecą na nas, kamienie, ten, ten huk kamieni. A to były osuwające się kamienie spadające z tych gór. Ale to ja kojarzyłem, że to są jakieś, nie wiem, jakiś kataklizm, nie wiedziałem co to. Nagle, że nas to zasypie, bo to się zbliżający się jakby huk taki. I tam to trzęsienie ziemi nie było może aż tak bardzo tragiczne, ale sporo domów tam się rozleciało. Ono się powtarzało kilka razy, chyba z pięć razy. Przez, bo to było o północy gdzieś ono zaczęło się i tak myśmy ten. I mama, nie mogliśmy wyjść, mama leżała, nie chciała nas, trzymała nas za ręce. Tu się na nas to się obsypywała, ta z tej, tej, z tej lepianki i tak dalej, to się trzęsło, coś tam na nas padało, ale myśmy tam zostali. Na dworze krzyki, ludzie, którzy tam wylatywali, tam krzyki były takie słychać, ale myśmy zostali z mamą tutaj, bo mama, już tam powiedziałem, była poważnie, wtedy miała wysoką gorączkę i tak myślę, że miała, bo była pół taka przytomna. Nawet nie mogliśmy jej wyciągnąć tam. Więc myśmy zostali. Ale jakoś tam przebidowaliśmy, nam nic się nie stało, no trochę tam jakichś takich drobnych tam odrapań. No ale życie tam dalej, co jeść, co pracować. Pracę mama do pracy. My nie bardzo. Środowisko zupełnie inne, zamknięte. O ile na, w Rosji, tam na Syberii cierpieliśmy głód, zimno w zimie i tak dalej, ale ludzie to, to byli ludzie, to byli, chodziliśmy z nimi, spotykaliśmy się. Tu środowisko zamknięte, Uzbecy wszyscy mieszkania swoje są, mają zamknięte, oczywiście tam nie ma dostępu. Owszem, na ulicy, na targu, tak, tutaj, ale mieszkania, wszystko to nie ma tam jakiejś bezpośredniej zażarłości, zwłaszcza dla takich jak my tam, obrywańców, czy tam podejrzanych jakichś ludzi, dla nich zresztą dziwnych, skąd to nagle jacyś tacy ludzie, nie wiadomo skąd to, Rosjanie, nie Rosjanie, ale jacyś tacy dziwni, oberwani i ten. No i teraz praca. Mama była praca, też znowuż fizyczna pracy, tylko przy kopaniu kanałów irygacyjnych. Ale to trzeba było kopać kilofem. Tam nie było koparek, tylko ludzka, ludzka praca, kilofem kopano. Większość tam było różnych narodowości, tam Uzbecy, tam i Rosjanie, biali, no znaczy wszyscy tam różnych, tam, jacy tam byli ludzie tam w tej okolicy. I to oni, mężczyźni za tam kilofami kopali, a mama została nosiłkową, nosiłkową, czyli wynosiła na takiej teczce ręcznej z takim starym Uzbekiem, wynosiła ten gruz z tych kanałów na górę po, tam, po, po takich stromych takich tych wejściach tam, gdzie były, bo tam schodów nie było, tylko trzeba było tam stopniowo tam po takich spadzistych tych wynosić ten gruz na górę. No mama tam ledwo tam, myśmy czasami pomagali jej.
No ale tu taka zapamiętana sprawa, że ten stary Uzbek, który był z mamą, to był sprytny, to on szedł zawsze z przodu, a mama była z tyłu. Więc jak, a cały ciężar jak pod górę się idzie, to spada na tego tylnego. No myśmy tam mamie pomagali, bo, bo zwłaszcza brat tam pomagał trochę podnosić tą nosiłkę. No i tak. I za tą pracę można było dostać tam, za tą pracę, to już tam nie było na normę taką ścisłą, tak jak na Syberii, tylko można było dostać lepioszkę. Lepioszkę. Lepioszka to taki placek, jaki tam oni, ten ich chlebek taki, no, myśmy to lepioszka. Tylko tyle. I to czasem nam się, mama tam dostawała, to nie zawsze, ale tam dostawała taką lepioszkę. Nie wiem, czy od czego to zależało. Czy jak tam była dostawa, czy no nie wiem, czy jak tam, jak ktoś tam, w każdym razie od czasu do czasu, jako ten pracownik, ledwo tam zipiała, tam z tym noszeniem to było ciężko, no jak powiedziałem, myśmy trochę pomagali, ja tam mniej, ale brat tam bardziej tam pomagał mamie, żeby to wynosić. To było wszystko trudne i coraz gorzej i wtedy zapanowała wielka epidemia tyfusu. Tam, w tym rejonie. Pandemia tyfusu. Ludzie zaczęli umierać masowo. I to poza tym był to rejon, gdzie zwożono w tamte rejony też ludzi z innych okolic, gdzieś tam z, z, z innych miejsc, nie wiem, ewakuowano, czy jakiś tam, nie wiem, jakichś przesiedleńców, czy coś, bo tam dużo ludzi było jakichś innych też narodowości. W każdym razie to była taka mieszanina tam wtedy tych ludzka. I, za, i ta, ta, ta umieralność była tak wielka, że z tego naszego, tych naszych tam około dwudziestu osób, które było w tym, to przy mnie zmarło chyba ośmioro czy dziesięcioro, tak, przy mnie już zmarło. Znaczy zabierano, albo tu u nas przy tym zmarli, albo zabierano ich do tak zwanego izolacyjnego, to mówiło, no, nazywało się to tam jakiś szpital izolacyjny, ale to był ośrodek, w którym nie było lekarstwa, ale tylko izolowało się ludzi. Byli tam jakiś lekarz, tam był czy jeden, czy dwóch, ale tam nie było żadnych leczenia żadnego. Zresztą tyfus to trudno mówić o leczeniu w takich warunkach tam. Więc tam zabierano tych ludzi. No i właśnie tej rodziny szymańskiej, ta Julcia, która przeżyła, potem zmarł jej wkrótce właśnie ten drugi braciszek, też młodszy, kilkuletni. Potem zmarli jej rodzice, zabrali. Potem starszy brat poszedł do wojska, do Andersa, też zmarł, ale już w wojsku. Została tylko jej starsza siostra Polcia i ona. Moja mama i brat też zachorowali na tyfus. I zostali zabrani. Zostali zabrani do, do tego obozu, do, do tego, nazwijmy to, tego ośrodka w Kasansaju tam. Ja zostałem sam.
Już Julcia wcześniej zniknęła mi z oczu i te dwie siostry te szymańskie też zniknęły. Ja nie wiedziałem, gdzie zniknęły. A ja zostałem sam. Tutaj już nie było praktycznie nikogo. Tu już pusto. Nie miałem, tu jak nie było mamy i brata, to już nie miałem co, ani co jeść, ani co, co się podzieć. I poszedłem jeszcze do miasta, bo zacząłem szukać tych mamy i brata. Takim instynktem, instynktownie, żeby może gdzieś tam ich znajdę. Więc chodziłem tam, dowiedziałem się gdzieś, gdzie to jest, gdzie to się znajduje, ale to było takie moje wtedy pożegnanie z mamą i bratem, bo znalazłem ich w tym szpitalu, nazwijmy to szpitalu, w tym, tym ośrodku. Podszedłem do okna, przez tam zobaczyłem, poznałem mamę. Wychudzona, głowa ogolona, ledwo taka żywa. Widziałem, patrzył, oczy otwarte, wydawało mi się, że patrzy na mnie. I wydawało mi się, i ja wołam, mamo, mamo, coś tam wołam, pukam w tą szybkę. I mama jakby wydawało mi się, że podniosła głowę i ta głowa takiej opadła. I ja myślałem, że mama zmarła. Strasznie się przestraszyłem. I wtedy zacząłem szukać, rozglądać się, czy gdzieś tam Ryśka nie znajdę. Przeszedłem jeszcze dwa pokoje tam jakieś dalej tam i podszedłem i też go znalazłem, zobaczyłem przez tą szybkę. Leżał na łóżku, patrzył tak jak mama praktycznie. Patrzył, oczy otwarte, ale w ogóle nie rusz, beznieruchomy. Myślałem, że w ogóle nie żyje. Patrzę, stukam, pukam, nic, w ogóle nie drgnął. I też myślałem, że zmarł. Ale po latach, bo powiem, że mama nie zmarła jednak, ani brat nie zmarł. Ale ja to nie wiedziałem, ja myślałem, że zmarł. Potem Rysiek mi opowiedział, dlaczego on tak, bo on leżał w łóżku z i drugą osobą. To był Uzbek, który gdzieś w jakimś tam wypadku stracił nogi. Miał nogi pobandażowane, był króciutki, że tak powiem, gdzieś nie wiem, gdzie on miał to ucięte te nogi, krwawiące. I ten brat leżał z, dru- z drugiej strony głową. Był tak, mówię, przerażony, wystraszony, że nie mógł, nie mógł słowa powiedzieć. On widział, mówi mnie, widział, ale nie mógł, mówię, drgnąć. Mówi, tak był przerażony tym widokiem, bo mu niedawno położyli tego, tego, tego człowieka, który po tym wypadku obandażowany, pokiereszowany jakiś taki, nie wiem dlaczego akurat w tym szpitalu był, może też był chory, nie wiem, trudno mi powiedzieć. I mówię, on nie mógł, nie mógł był z tego przerażenia podnieść. Wyszedłem stamtąd, myśląc, że oni zmarli już. Zresztą nas zaraz tam przegonił, bo tam był taki stróż, który odganiał od tego, żeby tam nie zarazić się, czy nie, to, to zaraz mnie tam przegonił.
Także nie mogłem już tam nawet być. I poszedłem dalej do miasteczka, nie wiedząc, co sobą robić. Ani jeść, tu nie ma nikogo, nie ma głód. I siadłem gdzieś na takim jakimś takich schodkach yy, i zacząłem płakać tam prawdopodobnie. Ktoś tam wchodził do tego, do tego pomieszczenia, to jakieś tam było jakieś biuro, czy jakiś tam urząd, nie wiem. Ktoś wychodził, wchodził, jakaś pani tam wchodziła kilka razy, ta sama, ale tak przeglądała i w końcu mówiła, co ty tak siedzisz tam, coś zapytała mnie po rosyjsku. Ale to nie była chyba Rosjanka, nie wiem jakiej narodowości, trudno mi określić. I ja mówię, że no coś tam wyszeptałem, tam powiedziałem, że nie wiem, mama zmarła, tam brat zmarł i, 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 i nie wiem, co, coś takiego, no to chodź to, ona mówi, to chodź tam do tego. Wszedłem tam, to było tylko jedna była osoba siedziała w tym, w tym pokoju, ona siedziała przy stoliku, miała tak, leżała, pamiętam, na tym stole, taka jej kanapka, która tam miała, a ja tylko słucha, tam coś opowiadałem, ale oczy moje tylko w tą kanapkę wpatrzone. Bo taki byłem głodny, strasznie głodny. Ona, ja coś odpowiadam, ale cały czas na tą kanapkę. A ona tak popatrzyła, mówi, ty głodny? No, ja mówię, no tak, no, no tak. I ona mówi, ona to dała mi tą kanapkę. No to ja to zjadłem. I ona jakby ten, bo ja byłem strasznie nastraszony, bojący się, tak jakby, no trudno mi to określić, ale tak pamiętam, że byłem taki, no strasznie w takim stanie jakimś. I ona zaczęła za mnie tak łagodnie, mówi, słuchaj, mówię, no ja wiem, no tak, to wojna jest to tak, mój, mój mąż mówi, mówi, a widzisz, widzisz, mój mąż też wzięty był do wojska i zginął, ja jestem sama. Mówi, tak. Jeszcze powiedziałem, że jestem z Polski i Polak jestem. On mówi, po tej dłuższej rozmowie, mówi, słuchaj, a ty nie chciałbyś ze mną zostać? Tak mi zaproponowała. Mówi, będziesz miał u mnie dobrze, będziesz miał ciepło, będziesz miał jedzenie. To ja jak usłyszałem, że on powiedział, że ze mną, zerwałem się, chciałem uciec, że ona mnie zaraz siłą zabierze. Bo jeszcze myślę sobie, może, może tam ona jeszcze żyje czy coś. No i yy, tak przerażony, zacząłem, ja chwyciłem mnie za rękę, mówię, nie bój się, nie bój się, nic, nic, nie, nikt cię tu siłą cię nie zatrzyma, mówi. Jak nie chcesz ze mną być, mówię, a może się namyślisz, mówię, jak będziesz chciał, no to przyjdziesz, no ja ci dam zamknę. No, ja powiedziałem, albo mówi, dam ci, mówi, taki, taką, mówi, taki, taką, taki sprawoczkę, taki list, mówi, do, tak jest tu taki ośrodek dla takich dzieci bezdomnych, takich zatrzymanych tam za jakieś tam kradzieże, przestępstwa, taki, to taki nie dom, ale taki, taki dom, taki dom zatrzymań dla takich, no nie takich już bardzo rozbójnickich, ale takich, takich dzieci, takich niewiadomego pochodzenia, które No i dała mi to. Ja wziąłem to, dała mi tam na kartkę, napisał taki polecający tam, żeby mnie tam przyjąć. Tam była jedna zaleta, że były pomieszczenia, gdzie były przykryte pod dachem. I druga zaleta była, że raz dziennie dawano nam jeść. Raz dziennie dostawaliśmy tam jeść, jakieś tam. Z tym, że to społeczeństwo, to mini społeczeństwo, to było bardzo zróżnicowane i bardzo często negatywne. Tam było od małych dzieci do, do dużych, takich już prawie takich, do takich szesnastu, piętnastolatków. I różnej narodowości tam byli, i Rosjanie, i Żydzi, i Uzbecy. I była grupka kilkunastu Polaków, dzieci polskich. W większości sierot, albo takie jak ja, no ja, to, ja wtedy się też uważałem za sierotę. Yy, I tam były warunki, to znaczy takie, jak to tam w tych niektórych ośrodkach, gdzie jest zawsze, stworzą się gangi. Były gangi różnego rodzaju, taki jeden z gangów, który tam był taki największym szeryfem, który tam trzymał władzę nad wszystkimi tymi grupami. I on stał zawsze przy tym okienku, gdzie wydawano nam tą, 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 tą dzienną zupę, tam, którą dostawaliśmy. I on stał i patrzył, czy ktoś tam jakoś większy, jakiś tam kawałek tam jakiegoś czegoś tam buraka, czy co tam, tam pływało w tym. Jak widział, że tam coś jest w tym tej, taki blaszany, taki blaszanym talerzu, tam coś, do, takiej miseczce dostawaliśmy, no tam wkładał rękę, wyciągał do swojego tego, przekładał i koniec, jako taki bakczysz dla niego. Bo on pilnował porządku tam, on tu kolejkę ustawiał i był wodzem. A zresztą był wysoki drań, drań tam miał chyba z piętnaście lat, co najmniej wysoki, tam z dwie głowy ode mnie, więc wszystkich tam trzymał w, ry-, w ryzach. A moje przywitanie tam w tym domu, w tym, w tym, w tym, tym ośrodku było tak się odbyło. Wesz, wszedłem do tego, mnie tam wprowadził, tu będziesz to w tym pokoju. Wszyscy tam nie było łóżek, tylko na podłodze leżeli, spali wszyscy. No i jakieś tam, jakieś tam łachy, jakieś tam leżały. I pokazał tam, pokazał mi pod, pod ścianą, mówię tutaj. I odszedł. Ja stoję tam w, tych, tych, w tym pokoju, tak patrzę za nim, a tu wychodzi jeden z tych, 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 z tych facetów w tym, w tym pokoju, którzy tam już byli zadomowieni, podszedł do mnie, no mówię, jak tam przykazał, no to będziesz, ale żeby wiedział, tutaj ja rządzę i jak ja stałem przed nim, on mnie pchnął mnie tak na ten, żeby pokazać swoją władzę. Mnie pchnął, no ja się przewróciłem, uderzyłem się tego, no. No i teraz wiesz, mówi, kto tu rządzi, wiesz, tak mi. No ale tak do końca nie było, bo myśmy tam, grupa Polaków się jednak zorganizowali troszkę. Była tam rodzina Bożków, taki fajny, fajny, taki osiłek polski, miał też trójkę braci, ale, ale to był faktycznie osiłek i on nas tam trochę bronił. On nas, że tak powiem, pomagał nam. I był jeszcze drugi Stasiek Walas, który potem z nim też byłem w Indiach zresztą, to yy, To, to był taki nasz późniejszy bramkarz, taki też wyrosły chłopak, taki był, bo także, także myśmy tak się tam do końca nie dawali tam stłamsić. W tym momencie wydawało mi się, że to już jest taka nasza tam los przesądzony. I nagle zjawił się człowiek, Polak, który jakimś cudem, nie wiem jak, dowiedział się, że tu jest taka grupa dzieci polskich. Okazało się, że to był jeden z delegatów polskich, prawdopodobnie jeden z tych delegatów, którzy przyjechali z Indii z pomocą, pomocą humanitarną, tak zwaną, to dzisiaj się nazywa pomoc humanitarna, a to była wyprawa z, zorganizowana przez ambasadę, przez konsulat polski w Bombaju, bo tam był konsulat generalny polski w Bombaju, i wiceszef tego, tego konsulatu przywiózł samochodami, jedenastoma samochodami, żywność, towar. To była taka wyprawa do, do, z Indii z pomocą, to się nazywała taką pomocą dla Polaków głodujących tutaj w południowych republikach sowieckich. Tak. I wybrał nas około dziesięcioro z tego ośrodka, że on nas zabierze w pierwszej wrzucie, a potem przyjedzie po drugie dzieci. I zabierze nas do polskiego sierocińca, najpierw do Namanganu. To jest takie duże rejonowe miasto tam w Uzbekistanie. Zresztą nie cieszące się wielką sławą, bo tam był jeden z największych gangów tamtych narkotykowo i jakichś tam innych tam, ale to, to nie było związane z tym, no ale to tak później zaczytałem, ten Namangan. I tam był taki polski sierociniec, właśnie zbierano polskie dzieci z różnych takich, albo z ulicy zbierano, albo takich jak tutaj nasz tamten, co nas tam gdzieś to ktoś odnalazł tam. I on ten, ten dziesięcioro nas zabrał na tę arbę i myśmy szli przez tą pustynię tam do tego Namanganu. Trochę jadąc na tym, na tym, na tej arbie, trochę idąc piechotą, bo to, to ciężko było tam przez tą, tą, tą jechać, bo to nie było drogi. No i dotarliśmy tam tą, tą grupką do tego Namanganu, tego miastecza, miasta. To spore miasto, ale już nie ten Kasań, tylko to dosyć daleko. I tam było faktycznie kilkanaście już dzieci było i nas tam jeszcze przybyło, tych około dziesięcioro. I tam zostaliśmy. To był nasza pierwsza, i tam była jakaś Polka, która prowadziła ten sierociniec. I tam już było jako takie coś, nie coś tam, jakieś trochę ubrania dodatkowego, tam jakieś, no, ale takie drobne. No nie, ubrania tam niewiele, w każdym razie e, dziewczynki to nawet, mówi, to Julcia to potem. I akurat właśnie w tym spotkałem tą Julcię Wójcik, tam się znalazła. Nie wiem, tak też była, znaczy była w tym ośrodku i ona też wspomina ten pobyt nam, mówi, że dziewczynki to mówi tam nie, Miały kłopoty tam z tą bielizną, więc on mówi, to mówi, myśmy sobie tak tam mieli spódnicę, myśmy tak sobie przesznurowali pół, to były takie jakby spodnie, tak. <laughs> No, no coś takiego opowiadała. Tak wspominała z tamtego. Ale tam już było wyżywienie w miarę, no jako tam. I potem po pewnym czasie, tam za jakieś tam może, nie wiem ile to długo nie byliśmy, z tydzień może, czy ileś, trudno powiedzieć, określić, przyjechał ten delegat, przyjechał i zabrał nas pociągiem do Aszchabadu, turkmeńskiego, z turkmeńskiej stolicy, na samej granicy z Persją, z Persją ówczesną, tam Iranem. Ale to było pociągiem, trzeba było dojechać też długo, o, to jest tam z półtora chyba tysiąca kilometrów tam, stamtąd do, do, do Aszchabadu. I do Aszchabadu dojechaliśmy i tam spotkaliśmy, już było dużo, było sporo dzieci, było tam ponad około dwustu dzieci, może, może trochę mniej, około sto, sto kilkadziesiąt, około dwustu. I nas przyjęto tam, no oczywiście też był polski sierociniec wynajęty, sierociniec, w którym już funkcjonowała między innymi była pani Hanka Ordonówna w tym momencie, jak myśmy przyjechali. Ona była, mąż, mąż jej był szefem tego sierocińca. On był tam zresztą delegatem tam i prowadził i tam. A ten sierociniec to był w takim budynku po jakimś tam hoteliku czy jakiś coś takiego i tam, tam nas tam ten polski sierociniec funkcjonował. I tam właśnie ta nasza grupa, która świeżo przyjechała, bo już oni wcześniej z innych rejonów tam przyjechali, bo przyjeżdżały tam grupki małych z kilkorga, kilkorgiem dzieci, kilkunastoma dziećmi, jakieś opiekunki, które przewoziły te dzieci. Te opiekunki w większości zostawały, ale niektóre nie. Tam wracały, czy tam, nie wiem, do rodziny, czy do kogoś. Ale przewoziły te dzieci. I tak się to zbierało to. Jak myśmy przyjechali, to nas od razu do izolatki, żebyśmy najpierw nie zarazili już tych, które tu są, które były już pod opieką lekarską. I tu nam powiedziano, że tu będziemy ewakuowani do Indii.